Zmarłego przedwcześnie w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku Jerzego Wróblewskiego umieściłem na miejscu trzecim wśród najwybitniejszych polskich rysowników komiksowych w historii. Był on również rysownikiem najbardziej z nich wszystkich płodnym. W ciągu ostatniego roku zrecenzowałem aż osiemdziesiąt pięć komiksów, które wyszły spod jego ręki, a byłoby ich jeszcze więcej, gdyby w kilku wypadkach liczyć poszczególne albumy, a nie całe serie. Pora by je wszystkie podsumować i sporządzić subiektywny, rzecz jasna, ranking od najsłabszych do najlepszych. W tym wypadku oceniałem rysunki i scenariusz, chociaż Wróblewski rzadko sam brał się za pisanie. Jego kreska ma jednak często charakter tak doskonały, że trudno byłoby wskazać komiks, który był najlepiej przez niego narysowany. Zgódźmy się co do tego, że większość utworów stworzonych przez niego w okresie, gdy już osiągnął artystyczną dojrzałość, ocenić można na piątkę, ewentualnie na czwórkę z minusem. W twórczości Wróblewskiego widzimy kilka zasadniczych okresów. Ten najwcześniejszy to komiksy drukowane w Dzienniku Wieczornym od tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego pierwszego roku. Okres ten dokumentują wydane przez Ongrys z archiwum Jerzego Wróblewskiego. Wróblewski był samoukiem, jego pierwsze próby historyjek obrazkowych były raczej skromne. Pierwszy w miarę udany komiks stworzył w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym szóstym roku i nosił tytuł Kapitan Kirb. Aczkolwiek te gazetowe komiksy nie były jeszcze do końca komiksami, bo nie posiadały dymków. Były naszkicowane na szybko i pozbawione były kolorów, a scenariusz w większości, z kilkoma wyjątkami, był sztampowy. Przełomem dla rysownika był rok tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty drugi. Wtedy wziął się za rysowanie swej pierwszej serii komiksowej Podziemny Front i z miejsca zachwycił wspaniałą, niewidzianą na polskim rynku kreską. Wróblewski jako pierwszy w polskim komiksie zaprezentował rysunki o wysokim stopniu realizmu. Dopiero po nim przyszli kolejni mistrzowie Grzegorz Rosiński i Bogusław Polch. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym trzecim roku Wróblewski zaczął rysować kapitana Żbika i rysował go prawie nieprzerwanie aż do tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego drugiego roku. Łącznie stworzył dwadzieścia cztery albumy. Był też rekordzistą w ilości komiksów narysowanych dla Relaksu – siedemnaście. Cały okres pomiędzy siedemdziesiątym drugim i dziewięćdziesiątym pierwszym rokiem to był szczyt jego możliwości. Jego kreska nigdy nie popsuła się i zawsze była solidna, niezależnie od tego, co rysował. W latach osiemdziesiątych sam napisał scenariusze do własnej autorskiej serii o Binio Billu, wracając tym samym do ukochanego westernu. A oto moja lista najlepszych komiksów tego autora.
Wśród najsłabszych pięciu komiksów cztery to wczesne komiksy gazetowe. Za najgorszy uznałem pierwszy western, w którym Wróblewski odrysowywał jeszcze twarze znanych aktorów. Stawkę uzupełnia drugi tom nieudanej serii dla dzieci Wyspa Umpli Tumpli. Kolejna dziesiątka to aż osiem komiksów wczesnych z Dziennika Wieczornego, a także dwa najsłabsze krótkie opowieści umieszczone w Relaksie, Polak w kosmosie i Prorok Daniel, już rysowane dojrzałą kreską, ale nieciekawe fabularnie. Ta dziesiątka pokazuje różnorodność dorobku artysty. Jest tu aż pięć kapitanów żbików, tych najsłabszych z okresu, gdy seria już dogorywała. Dwa mniej udane odcinki Podziemnego Frontu, jeden album polskich podróżników, najsłabszy, niedokończony Binio Bill i pierwszy tom wspomnianej serii Wyspa Umpli Tumpli.
W tej dziesiątce dominują komiksy z relaksu. Wszystkie bardzo dobrze narysowane, ale ze słabymi, zwykle propagandowymi scenariuszami, ukazujące budowanie w Polsce komunizmu i walkę z niepodległościowym podziemiem. Taki sam charakter ma rozbudowana seria Dziesięciu z Wielkiej Ziemi. Natomiast Tajemnice Wyspy Wielkanocnej to nieudany komiks historyczny. Mamy tu aż cztery albumy z serii Kapitan Żbik, w tym ostatni z serii pod tytułem Smutny Finał. Także trochę średniej jakości krótkich komiksów, trzy z Relaksu, pięćset osiem Alarm, Wolność mieszka w górach, Ludziom trzeba wierzyć. Jeden ze zbioru Diamentowa Rzeka, Szklana Kula i jeden niedokończony, którym Wróblewski próbował wrócić do komiksu w odcinkach My nigdy nie śpimy.
W czwartej dziesiątce mamy pięć żbików reprezentujących dość średni poziom, także najbardziej ambitny z komiksów drukowanych w Dzienniku Wieczornym Brunatny Pająk, jeden western Przyjaciele Roda Taylora, udany pierwszy tom serii Wielcy Podróżnicy, Gdy Ziemia drży, a także wielką, nie do końca udaną komiksową adaptację Biblii. Trzecia dziesiątka to trzy dobrej jakości komiksy z Relaksu, w tym dwa rozbudowane, Wywiadowca dwudziestego wieku i Ślad wiedzie w przeszłość. Dwa solidne żbiki, jeden Binio Bill, cała seria komiksowa Tajemnica Złotej Maczety, historyczny Cena Wolności o odzyskaniu przez Polskę niepodległości. Dominuje tu tematyka kryminalna i historyczna, a częstymi bohaterami są dzieci i młodzież znajdujące się na tropach zaginionych skarbów. Druga dziesiątka to już komiksy bardzo dobre pod każdym względem. Cztery z nich pochodzą z serii o Kapitanie Żbiku. Dwa z Relaksu, w tym jeden o tematyce młodzieżowej, Chcę zostać kapitanem, i jedna ambitna, nie do końca udana opowieść science fiction, Wahanara. Pierwszy odcinek Podziemnego Frontu, Skarb w Winterhofie, jeden kryminał, Skradziony skarb i jedna opowieść historyczna, Zesłańcy.
W pierwszej dziesiątce znalazły się cztery żbiki. Należą one do najciekawszych, ale też najlepiej narysowanych w całej serii. Na dalszych miejscach mamy dwie opowieści z relaksu, historyczną tajemnicę głębin i czarną różę o współczesnym terroryzmie. W czołówce znalazły się świetne legendy Wyspy Labiryntu o greckich mitach, a także typowy dla lat osiemdziesiątych kryminał Figurki z Tilos. Z ustaleniem kolejności pierwszej trójki miałem duże problemy, bo to niemal perfekcyjnie napisane i narysowane komiksy. Na pierwszym miejscu postanowiłem umieścić Wieloryba z peryskopem, bo jednak Żbik, jak choćby widać po niniejszym zestawieniu, był głównym dziełem w dorobku tego artysty. Można Wielorybowi zarzucić, że to zaledwie wstęp, nawiasem mówiąc do dość rozczarowującej fabularnie serii. Z drugiej strony cóż za fantastyczny wstęp. Na drugim miejscu znalazł się najlepszy z Biniobili, drugiej najważniejszej serii, którą stworzył Wróblewski, a na trzecim najlepsza z jego historycznych rekonstrukcji, Hernan Cortés i podbój Meksyku.